Sześć.
Dziewięć.
Sześć.
Dziewięć.
Sześć.
Dziewięć.
Mówię ci, że sześć.
A ja mówię, że dziewięć.
Chłopaki, każdy z was ma rację. Jeden z was uważa, że sześć, drugi, że dziewięć, ale racja jednego nie umniejsza racji drugiego. Patrzycie na życie z różnych perspektyw i to normalne. Każdy z nas przechodzi w życiu inną historię. Każdy doświadcza innych chwil. Chwil radości, smutku, żalu, a czasem cierpienia. I to nas właśnie kształtuje na ludzi, jakimi jesteśmy. Nie ma nic złego w tym, że ktoś ma odmienne zdanie od naszego, bo to, że to nie jest nasze zdanie, wcale mu nie umniejsza. Każdy człowiek jest wyjątkowy. Każdy zasługuje na wysłuchanie oraz docenienie jego spojrzenia na świat. Postarajcie się spojrzeć na świat oczami innych, zanim zaczniecie ich oceniać.
Ma rację. Dziewięć.
No, mówiłem, że dziewięć.